Vieni, Enea, ti ho detto che non si corre, Enea. Vedi che ti rubano, Enea.
Marzamemi wieczorową porą. piętnastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Siedzę sobie na mureczku przy małej plaży. Wszystkie łódeczki są zacumowane i jachty. Tutaj jest barka z dnem szklanym, która jest dla turystów przeznaczona. Można zobaczyć wszystko, co jest na dnie morza oczywiście. A tam jest czerwony domek, wysepka z czerwonym domkiem, który jest w remoncie akurat. No i tam już mamy nową część Marzamemi. I tak sobie tutaj odpoczywam dzisiaj. Byłam już na skałkach, na zachodzie słońca, a teraz sobie tutaj troszkę jeszcze jestem. Oczywiście na rowerku, <laughs> bo bez niego to ani rusz. To jest moja miłość. To na razie, pa pa.